Panie Jezu Chryste, Ty mnie wezwałeś, bym z Tobą szedł drogą do Ojca. Chcę Tobą żyć i z Tobą iść. Bądź mi światłem, które mi przyświeca. Bądź mi siłą, która mnie wzmacnia. Bądź moim mistrzem, którego chcę słuchać i kroczyć za nim. Napełnij mnie Twoją łaską, bym wielbił Ojca w niebie, a bliźnim służył, jak Ty nakazałeś. Daj mi serce czyste i od grzechu wolne. Wzmocnij mnie duchem Twoim, niech się we mnie Twe obietnice spełniają. Witajcie, bracia i siostry. Niech będzie uwielbione imię Jezusowe. Niech będzie uwielbione Najświętsze Serce Jezusowe. Niech będzie uwielbiona najdroższa krew Jezusowa. Kochani, zapraszam do wspólnej modlitwy. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Boże, uwolnij mnie od grzechu. Ochroń przed atakami duchów ciemności. Boże, proszę Cię o opiekę i ochronę przed złem, które może mnie spotkać. Chroń mnie przed złymi ludźmi i złymi wpływami. Otaczaj mnie swoją miłością i błogosławieństwem. Niech Przenajświętsza krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, przelana na krzyżu, a ofiarowana podczas każdej mszy świętej na ołtarzach całego świata, uwolni mnie od grzechu, ochroni przed atakami duchów ciemności. Boże, najwyższy nasz Panie, Twoją boską mocą uczyń nas niewidzialnymi dla naszych wrogów. Amen.
W kruszynie chleba, Panie, jesteś, w kroplach wina Twoja krew przelana za nas. Panie mój, Ty, Panie, miłością jesteś, Ty, Panie, kochasz nas. Ty, Panie, miłością jesteś, Ty, Panie, kochasz nas. Ojcze miłosierdzia i Boże wszelkiej pociechy, Ty napełniasz dobrodziejstwami wszystkich, którzy do Ciebie przychodzą. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu Chryste, Synu Boga żywego, prowadź nas do światła Twojej prawdy. Bracia i siostry, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Módl się w nas, pracuj i objawiaj w nas Twoją miłość. Prosimy Cię, Duchu Święty. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. W każdy dzień w miłości Pana żyć chcę. W każdy dzień w miłości Pana żyć chcę. Ponieważ Pan Bóg kocha mnie, w miłości Jego żyć chcę. Miłość jedyna jest, miłość nie zna końca. Miłość cierpliwa jest, zawsze ufająca. W każdy dzień w miłości Pana żyć chcę. W każdy dzień w miłości Pana żyć chcę, ponieważ Pan Bóg kocha mnie, kocha, kocha mnie. W miłości Jego żyć chcę. Amen.